Próby samowolnego działania na polskich granicach będą eliminowane. Przejścia graniczne, jak powiedziałem, będą objęte tą zasadą infrastruktury krytycznej. Funkcjonariusze Straży Granicznej i Policji mają jasne polecenie twardego reagowania na wszelkie próby zakłócenia kontroli granicznej, a szczególnie podszywanie się pod służby państwowe i utrudnianie czynności będzie surowo karane. Będą to i mandaty, ale jak będzie trzeba, także środki przymusu bezpośredniego i zatrzymania. Dotyczy to także zakazanego przez policję, zakazanych lotów prywatnych dronów w obszarze pięćset metrów na pięćset metrów obejmującym teren przejść granicznych.
Tusk ogłosił, że przejścia graniczne zostaną objęte statusem infrastruktury krytycznej. Oznacza to, że nie będzie można nagrywać ani robić zdjęć w ich pobliżu. Czy w ten sposób Polacy nie będą mogli się dowiedzieć, co naprawdę dzieje się na granicy?